W kwietniu 1940 roku kapelani katyńscy wyspowiadali kilka tysięcy jeńców. Trzeba powiedzieć, że tak jak w naszych czasach, kiedy osoba szykuje się na śmierć, umiera, myślimy o tym, ażeby była zabezpieczona duchowo, to tą funkcję właśnie pełnili w obozach specjalnych NKWD kapelani katyńscy. Przygotowali jeńców tych obozów specjalnych na śmierć, na ich Wielki Piątek.
Sowieci pewnie im przeszkadzali.
Oczywiście wszystkie posługi religijne były tajne. Nie wolno było sprawować aktów religijnych w obozach specjalnych NKWD.
W naszym społeczeństwie myślę, że jest duża znajomość problematyki katyńskiej, ale oczywiście ona jest na jakimś poziomie takim ogólnym. Natomiast wiedza o tym, że w Katyniu i w innych miejscach wskutek zbrodni katyńskiej zginęli kapelani wojskowi, to ta świadomość i ta wiedza jest znikoma. Stąd też właśnie działalność Stowarzyszenia Pamięć Kapelanów Katyńskich, aby o tym powiedzieć i dawać świadectwo, że pośród tych ponad 21 tysięcy pomordowanych byli także duchowni kapelani wojskowi. Z pewnością los tych kapelanów był różny, bo pamiętamy o tym, że ci kapelani wojskowi to właśnie ci, którzy towarzyszyli żołnierzom Wojska Polskiego we wrześniu 1939 roku. I bywało tak, że zostali oni wzięci do niewoli wraz z żołnierzami. I oczywiście były przypadki takie, że kapelani mieli możliwość opuszczenia czy jak podjęcia jakichś działań, które by ich uchroniły przed pójściem do niewoli, ale właśnie takich działań nie podjęli. Natomiast większość z nich, podobnie jak i oficerowie, zostali oni uwięzieni. No i nie mieli możliwości, żeby podjąć jakieś decyzje o tym, żeby nie pójść, czy żeby akurat ich los był inny.
7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.